Okej, ale dzisiaj mam bardzo przystojny kapelutek i przy okazji bardzo mały border dzisiaj jest. No i będzie dzisiaj fajna zabawa, ale o wszystkim opowiem wam za chwilę. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Siema, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i zrobię dzisiaj Kajtos. Dzień dobry, Kajt, siema, siema.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I gramy dzisiaj w Minecraft, słuchajcie, mamy takie kurczaki dzisiaj tutaj. Nasz świat jest grani jeden na jeden. No i granie misją naszą teraz najważniejszą jest uciupanie chociaż jednego z tych kurczaków. Yy, właściwie nawet wszystkich trzech byśmy sobie uciupali, bo w tym momencie będziemy mieli prawie drzewo już. Ponieważ gramy dzisiaj specjalny challenge, moi drodzy. I każdy zabity mob, niestety gracze się nie liczą, sorry Kajtos, nie liczysz się w tym wy- wypadku akurat.
No to z tymi, no to z tymi kurczakami to było trochę złe rozwiązanie.
Yy, no i motyw jest taki, że każdy zabity mob poszerza border o jedną kratkę.
Bo ja mam...
I nasz motyw jest taki, że mamy pewien problem. Myślę, że przyspieszymy też random tick speed dzisiaj. W razie gdybyśmy zdobyli jakąś sadzonkę. Dobra, to nam się nie udało. Wiecie co, musimy patrzeć jakieś inne kurczaki. No i naszym zadaniem będzie dzisiaj poszerzyć ten border, żeby dało się prawidłowo funkcjonować. Nawiasem mówiąc, mamy, słuchajcie, takie kapeluty, ponieważ dzisiaj jest to całe Halloween i tak dalej, kiedy nagrywamy ten odcinek, więc pozdrawiam serdecznie, dzień wczoraj nagrywaliśmy to. Ja bym sobie zobaczył może gdzieś jakieś jeszcze kurczaki, bo tak, wiecie co, trochę póki co mamy lipę, bo niestety, tak jak wspominam, no zabicie gracza nic nam tutaj nie da. W ogóle bardzo ci ten kapelut pasuje, muszę powiedzieć, wiesz? <laughs> Bardzo ci ładnie w nim na pewno jest.
A dziękuję, dziękuję.
<laughs> Idealnie do skina ci pasuje.
Miło, że zauważyłeś.
No ej, sorry, chciałem cię uderzyć akurat. Nie bij mnie, nie bij mnie. Jest, jestem już trochę głodny, nie bij mnie. Musimy, wiecie co, jakiegoś kurczaka zbejtować yy, i będziemy mogli ten, i będziemy mogli, kurczę blade, dalej funkcjonować. Czy jest jakiś kurczak gdzieś w pobliżu? Z tego co wiem, było tu ich trochę więcej, ale chyba wszystkie poszły w międzyczasie, jak czekaliśmy na żarcie Kajtosa. Kajtos czekał na jedzenie i wszystkie kurczaki sobie poszły, no.
No tak, jak... No, bo... No tak, ty sobie gotujesz, ty sobie jesz. No ja nie mam jak, ja nie mam nawet jak w mieszkaniu gotować. Garnka w mieszkaniu nawet nie mam aktualnie.
Hashtag, hashtag, hashtag spalone pierogi. <laughs> Dobra, nieważne.
Weź się nie śmiej z tych pierogów.
<laughs> Dobra, słuchajcie, widzowie, słyszymy się za chwilę, jakiegoś kurczaka zbejtujemy.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, idzie kurczak! Idzie kurczak, idzie, idzie, jest, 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 chodź tutaj. Dobra, mamy go, słuchaj. I tak myślę sobie, że jeszcze tego uciupiemy. Będziemy mieć dostęp już do drzewa na pewno. Aczkolwiek przydałoby się jakąś farbę później założyć. Dobra, mamy pierwsze drzewo na naszym borderze. Nawiasem mówiąc, jeśli chcielibyście więcej takich odcinków, pamiętajcie dać mi znać, zostawić łapę w górę. A być może jakaś druga część tego by mogła się pojawić na kanale w jakikolwiek tutaj sposób, więc dawajcie mi znać, czy byście chcieli y, odcinek z takich borderków, że tak wspomnę sobie o seriach z borderem, które już kiedyś były. Tylko tamte chyba były z levelem, z tego co pamiętam. Nie wiem, szczerze, nie wnikam w tym momencie, jak to było. Y, ale jedno wiem, trzeba będzie sprawdzić jedno entity na pewno, aczkolwiek nie zrobimy tego od razu, bo nie wiem, czy na przykład nie zadziała to na, no, na łódki i minecarty, tak szczerze mówiąc, ale wątpię raczej pod tym tematem, ale mamy na pewno sadzonkę i biorąc pod uwagę, że border, w sensie ten random tick speed jest dosyć szybki, to drzewo powinno tutaj wyrosnąć całkiem szybko, ewentualnie możemy troszeczkę dostosować sobie teren, więc ja imo kurczę blade biorę sobie tego dyrciocha, zrobię sobie trochę podwyższenie i spróbujemy to drzewo posadzić sobie wyżej, bo jak mówię, random tick speed damy szybszy yy, z racji ciężkości tego questa, no tu akurat blok nie pozwala na urośnięcie, więc ja zrobię coś takiego może. No i w teorii teraz to drzewo będzie najwyższym punktem i ono powinno móc tu teoretycznie przynajmniej wyrosnąć, tak mi się zdaje. I jest! Mamy drzewo! Dobra, nazbierajmy sobie drewna. Ja bym zrobił kilof i granie zszedł pod ziemię, bo mamy szansę zrobić sobie jakiś kurczę blady tutaj, nie wiem, albo jest szansa, że w ogóle spawner będziemy mieli pod sobą.
Nie liczę na to, szczerze mówiąc. Aczkolwiek musimy to najpierw sprawdzić przede wszystkim, moi drodzy. No i co więcej, przypominam, łapie i subku na kanale, jeśli odcinek wam się spodoba. Także dobra, my sobie poszykujemy tutaj więcej narzędzi, no i słyszymy się już za chwilę. Dobra, wielki...
A, sorka.
Dobra, wielki test. Czy łódka zadziała? Raczej obstawiam, że nie, szczerze mówiąc. No, nawet się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Pytanie, czy na przykład łódką można wyjść za border? Okej! <laughs> Okay! Kajtos, jestem za borderem. O, Dame, dobra, on bije kawałek tylko przy tym. Dobra, może gdzieś uda mi się tu jakiegoś kurczaka namierzyć. Wiem, że kilka kratek mogę się oddalać na pewno. Pytanie, czy są jeszcze jakieś zwierzęta w pobliżu, czy się raczej rozeszły już tutaj wszystkie. Obstawiam, że się wszystkie raczej rozeszły stąd. No ale powiem wam, że niezły trik, szczerze mówiąc. No i wiesz co, nie widzę niestety niczego w pobliżu, ale mam pomysł, wiesz co? Ja tak, rzucę ci tutaj, kurczę blade, moje itemy, tak żeby ich po prostu nie stracić, więc chodź tutaj, kurczę blade, zrób mi te narzędzia kamienne.
Już idę, już idę.
Ja biorę ze sobą jedno nasionko, biorę jedno nasionko i spróbuję jakiegoś kurczaka może gdzieś tutaj bliżej przyprowadzić, nawet jak będę obrywał. Yy, kurczak jakiś chyba został przeze mnie namierzony tutaj gdzieś. Albo mi się zdawało, kurczę blade. No niestety, słuchajcie, to nie zadziałało, no więc tych zwierząt po prostu w pobliżu nie ma. Więc weź mi daj narzędzia, ja pozbieram drewno i musimy chyba podziałać z tymi podziemiami, bo szczerze mówiąc zaraz noc, a wydaje mi się, że taki border jest niestety troszeczkę za mały, jeśli chcielibyśmy coś tutaj zrespić. Dobra, zapas drewna na pewno mamy. Wydaje mi się, że zrobię jeszcze piecyk, słuchajcie, żeby przepo- Ała, przetopić tego kurczaka, żeby mieć co jeść. No i przede wszystkim robimy sobie zejście na dół, ponieważ pod nami mogą być jaskinie. Nawet jest szansa, że zrespił się pod nami spawner. To bym, szczerze mówiąc, bardzo nie liczył dzisiaj, bo tak mało szczęścia raczej mam, żeby takie coś mi się zdarzyło. Aczkolwiek w drodze wyjątku może dzisiaj akurat przyfarci się i się tak zdarzy. Yy, nawiasem mówiąc, dam wam też informację, że ten odcinek początkowo miał być Minecraft, ale exp powiększa border, tak idąc sobie topkiem datapaków. Poza tym datapack będziecie mieli w opisie. Ale niestety przez pomyłkę wgraliśmy nie ten datapack, ale stwierdziłem, że to nawet będzie lepsze, szczerze mówiąc, pod kątem materiału, niżeli wgranie kurczę blade levela, bo nawet chyba kiedyś coś z levelem właśnie grałem.
Wiesz co, ja spróbuję posadzić nasionka na górze, żeby może jakieś... Bo tam zauważyłem, że woda jest, bo tam zauważyłem, że jest woda.
Okej. Okej.
Za borderem dwie kratki.
Staraj się zrobić farmę, ja robię w tym czasie schodki. Ej, nawet znalazłem... Mamy podwodny kanion, słyszę zombiaka. O, damn, tutaj może coś być ciekawego. Ja muszę tutaj się przekopać. Jak tu jest gdzieś zombiak, to może być gdzieś tutaj spawner. Trzeba uważać tylko, żeby tej wody nie rozlać, bo tutaj jest na pewno kanion po jednej ze stron. E, więc ja będę robił schodki na dół i być może znajdę jakąś jaskinię. Dobra, słyszę już tego zwierzaka. Kajtus mówi, że generalnie przyszedł do nas kurczak jeszcze jeden. Także gdzież on by jest? O Boże, jaki on jest piękny. Dobra, z jedzeniem widzę, że problemów mieć nie będziemy na pewno. Ja też przytopiłem sobie kurczaczki, żeby mieć coś, więc ech, przepraszam kurczaku, muszę to na twoich oczach zrobić. No ale co, ja myślę, że tego kurczaka nie będziemy oszczędzać, szczerze mówiąc, jakoś specjalnie.
Ja bym go oszczędził może, bo może by się przydał jeszcze jeden.
Ale wiesz co, brakuje mi jeszcze kratka, szczerze. I będziemy mieli teraz dostęp do kanionu, w którym powinien być zombiak, więc idę zobaczyć, czy już jest. O, jest zombiak, dobra! Ciupię cię, cio ciole, ciole, dobra, dostałeś, pięknie. I mamy tutaj teoretycznie kanion, słuchajcie, dwie kratki więcej mamy, więc w teorii mógłbym sobie tutaj zobaczyć. Jest kanion, dobra, mogę lekko saltować, obejrzeć sobie. I tu kurczę taki byczy kanion, szczerze powiem, więc trochę będzie lipa na pewno później, pod względem ilości mobów. Na pewno mamy jak wiadro wody sobie tutaj wziąć. Pytanie jest, skąd ten mały zombie?
No już tutaj mamy wodę.
Kurczę blade.
Już na górze mam wiadro, już na górze mam nieskończone źródełko.
Jo, to czaję. Ja robię teraz schody na dół, bo kurczę blade nadal chcę wiedzieć, co jest przynajmniej do bedrocka. Może przy okazji jakieś diamenty bym znalazł. czterdziesta druga kratka. Dobra, wróciłem. Generalnie problem okazał się po mojej stronie, słuchajcie. I nadal słyszę stąd gdzieś tutaj nietoperze, więc ja chcę zobaczyć, co tu się dzieje, szczerze mówiąc. I gdzie jest źródło dźwięku, moi drodzy, bo to może nam sporo ułatwić, więc skopię sobie tak centralnie na dół tutaj, zobaczyć, czy nie ma tu jakiejś jaskini bezpośrednio pode mną. Nic tu nie znalazłem.
Może ja zacznę kopać platformy.
W sumie mógłbyś, wiesz co, zacząć tam robić jakieś te i w razie czego, wiesz co, możesz przyjść nawet pomóc mi kopać, bo nie wiem, kurde bele, bo nadal nie mam żelaza żadnego, ale słyszę cały czas skądś szkielety i słyszę cały czas skądś nietoperze. Wiem, że niektórzy by mi powiedzieli teraz, e, cyfer, odpal sobie tę widoczność dźwięków, ale szczerze mówiąc, mnie to, kurczę blade, ni grzeje, ni ziębi w tym momencie. Raczej sobie zrobię po prostu jeszcze jeden kilo, bo mi się skończył. Nadal nie mam żadnego żelaza, więc trochę jestem tym zawiedziony, szczerze mówiąc. No i metodą na, na lapis to nie pokopię, póki mamy taki border mały, więc cóż, muszę znaleźć sobie, okej! To jest chyba opuszczona jaskinia. Tak, Hajdes, mam opuszczoną jaskinię pod sobą. Jest tu pełno nietoperzy i jeden szkielet. Dobra, szkielet rozwalony. I w sumie nietoperze to jest darmowe, darmowa szerokość bordera w tym momencie, więc patrz, jak ci, człowieku, poszerzam tutaj.
Tak, tak.
Włączę sobie tylko ich hitboxy.
Szukaj spawnera może.
Nie widzę, żeby był tu jakiś spawner, ale na pewno mamy złoto. Mamy pajęczyny, więc będzie można łowić w teorii, tylko no ryby akurat nie łowią się niestety żywe. To by było w ogóle genialne, jakby się wygławiało takie żywe ryby i trzeba było dopiero je przerobić w Minecrafcie, kurczę blade. Dobra, nietoperze pokonane. Mamy żelazo, więc biorę to żelazo i wracam do ciebie zobaczyć, jak tam na powierzchni to wszystko wygląda.
Już możemy zaryzykować nawet pójście do kanionu, bo już się trochę rozszerzyło.
Faktycznie, więc wiesz, wiesz co, wyjdę do ciebie, zrobimy sobie te, zrobimy sobie tarczę, zbierzemy trochę jedzenia i wejdziemy do tego kanionu obczaić, co tam się dzieje. Okej, dzień dobry panu, witam bardzo serdecznie. Jak tam tu wygląda?
Dzień dobry.
Czy mamy węgiel? O, mamy węgiel. Jest mały zombiak w dyni! Oh my godness, jak to świetnie wygląda! Ja pierdykam, szkoda, że nie ma takich mobów na co dzień, szczerze, w Minecrafcie. Ja bardzo uwielbiam, kiedy Mojang daje po prostu jakieś takie małe bonusy do wyglądu. Jedno wiem, trzeba zebrać ten węgiel na pewno, przetopić od razu żelazo. Ja bym się zajął tym małym zombiakiem, ale nie chcę się nim zajmować, zanim zrobię sobie żelazną tarczę, bo bardzo nie lubię małych zombie. Jest to mój najbardziej znienawidzony potwór w Minecrafcie, jakbym miał powiedzieć. Taki numer jeden, za dużo serii hardcore skończyło się w ten sposób, więc totalny disrespect dla małych zombie, muszę powiedzieć w tym momencie. No ale dobra, idziemy na powierzchnię. Dobra, jesteśmy na górze, mamy zwykłe drzewka. Ja pierdykam, ale to się poszerzyło, żadnych niestety mobów nie widzę w pobliżu. W sumie to nawet i lepiej, bo <laughs> nie ma negatywnych. Musimy pamiętać też o tym, że mam w tym momencie Fullbrighta odpalonego, więc tutaj jest generalnie ciemno, więc fajnie, jakbyśmy tu sobie rozjaśnili, bo w czym więcej mamy rozjaśnione, tym tak naprawdę mniej miejsc jest w ogóle, w których mogą się zrespić moby. Swoją drogą, takie pytanie taktyczne, słuchajcie, dla was. Czy pamiętacie serię Captive na moim kanale, którą kiedyś prowadziłem z Poniatem? Nie wiem, czy kojarzycie ziomeczka takiego skyblockowego świra generalnie, jak Poniat, kurde bele. Możecie mi napisać, czy kojarzycie, bo kiedyś prowadziłem taką serię Captive Minecraft, więc no, generalnie, kurde, stare czasy, stary cyfer, old boomer cyfer, że tak powiem, Jezu, jakie wtedy tworzenie YouTube'u było proste, moi drodzy. No kurde bele, no ale cóż mogę powiedzieć, takie boomerskie wspomnienia powiedzmy mnie teraz wzięły. A ja muszę przytopić sobie przede wszystkim tutaj, ym, przede wszystkim żelazo, zrobić tarczę, idziemy w tę jaskinię, bo pewnie tam zaraz dużo mobów się zrespi, tylko kurczę blade jabłko mi wypadło za borderem, więc ja muszę sobie łódkę zrobić. Dobra, mam to jabłko, wyszedłem sobie za border, w ogóle rozejrzę się tutaj znowuż. Czy coś nam nie przypamiętało się w okolicy, no ale nie widzę, szczerze mówiąc. Swoją drogą, jeśli chcielibyście taką serię kilkuodcinkową, nie mówię, że długą, ale powiedzmy taki drugi odcinek albo trzeci jeszcze, nie wiem. Napiszcie w komentarzach generalnie. Plus moglibyście dorzucić jakieś, słuchajcie, quesciki, powiedzmy takie dodatkowe nam, co byśmy mieli wykonać. Ehm, tak, oczywiście, jeśli byście chcieli, bo możecie też, wiecie, dawać łapę, suba i generalnie powiedzieć, że chcecie jeden odcineczek taki, jak tutaj jest. Tak tylko proponuję luźnie, bo zapiszemy sobie save na pewno gdzieś tam. E, a myślę, że zabawa jest do przednia dzisiaj na pewno, więc dobra. Ja sobie robię tą tarczę i idę tam do tego, do kanionu, kurczę, zawalczyć z tym cwaniaczkiem. No i chyba będę powoli szedł w sumie w stronę diamentów, ponieważ mamy już, słuchajcie, wszystkie składniki, żeby zrobić żelazny kilof. Więc będę mógł sobie na spokojnie wszystko zdobyć. E, w ogóle kurczak kolejny przyszedł, pok. Tego już możemy w sumie nie zabijać. Wiesz go, weź go zabuduj jakoś, kurczę blade, żebyśmy mieli ten.
Ja się nim zajmę spokojnie.
A, i taka jeszcze informacja dla was, jeśli zdecydowalibyście się, żebyśmy mieli to nagrywać na przykład, to myślę, że w przyszłości ogarnęlibyśmy dwie perspektywy, moi drodzy. Taka informacja, bo dzisiaj taki testowy odcineczek mówię dla zabawy, żeby sobie pograć troszeczkę, pokazać wam datapaczka. No a jeśli by faktycznie miało dojść do czegoś większego, o ja pierdyle, ale tu się zrespiło złego wszystkiego. Ja walę, lepiej chodź do mnie.
Tylko tym kurczaczkiem się zajmę, żeby nam się nie zgubił i będę szło.
Okej, dobra, słuchaj, ja testuję coś, tak jakby... Jak zginę, nie ruszaj kolekcji moich kart, mordo. Geronimo! Fuck! Dobra, czyli to nie działa, czyli my musimy zabić moba, żeby się border poszerzył. Okej, to tyle przynajmniej wiem. Myślałem, że wybuch creepera może poszerzy troszeczkę. Dreamstone na pewno widzę tutaj w okolicy. Mamy trzy aksolotly, czy nawet cztery aksolotle tutaj, z czego jeden jest różowy, jeden jest niebieski, jeden jest creeperem w ogóle, więc...
To wszystkie trzy musisz zabić.
Creeper get out of here. No nie, no creeper, no, kurczę blade, ja nie chcę zabijać aksolotli, akurat dla mnie spoko ziomki, szczerze mówiąc. Yy, przydałoby się tutaj za to rozświetlić wszystko i może...
No moje zdanie o aksolotlach znasz.
I może przynajmniej w przyszłości, no wiem, że dla ciebie to szczury, ale one się mogą przydać nam. A ja myślę, że na przykład przydałoby się tutaj rozświetlić, żeby te moby nam nie, prze nie przeszkadzały w tej chwili. Dobra, kolejny zombie w tej, w dyni. Jeszcze jeden ze świecącą. Ja pierdykam, jakiś rare zombie normalnie. Fuck! Dobra, mam tutaj poważny problem, wiesz? Muszę się z tym wszystkim zmierzyć, powiedzmy. Okej, na mnie idzie ziomeczek, cyk. Dobra, i przede wszystkim tak sobie myślę, że dobrze by nam zrobiło stworzenie w ogóle jakiejś farmy mobów na dobrą sprawę na przyszłość, jeśli byśmy mieli dalej tutaj grać. Dobra, mam tutaj zombiaczki kolejne, więc kolejne dwie kratki będą. Troszeczkę niekontrolowanie poszerzam w tym momencie border, no ale cóż powiem, tak to musi być sobie.
No ja trochę niekontrolowanie detonuję teren.
Czemu masz creeper u góry, wytyfy? Okej, mam little problem, bo znowu creeper mi tu przylazł. Dobra, może na razie zostawię to bez wyjścia, bo będą nam wchodzić czasami do góry. Porozświetlam za to powierzchnię, bo myślę, że musimy jakoś się zabezpieczyć tutaj. I przepalę to żelazo, żebyśmy w końcu mieli, kurczę blady, więcej tego, więcej, kurde bele, jakiegoś uzbrojenia. No bo trochę jest lipa z tym wszystkim, co mamy. Przy okazji przydałby się nam blast furnace, tak tylko mówię. No i przydałoby mi się, żeby chleba se pokraftował, więc no... Ale generalnie Gamerule Random Tick Speed wraca na poziom sześć, czyli dwukrotność standardowego Random Tick Speeda. Standardowy jest trzy, moi drodzy, czy coś takiego. Bo generalnie mamy już dostatecznie duży teren, więc myślę, że już szybki game rule nie będzie nam aż tak potrzebny. On został zrobiony tylko i wyłącznie, słuchajcie, żeby nie ślamazarzyć się w dzisiejszym odcinku, bo uważam, że z wolno rosnącym drzewem moglibyśmy mieć tutaj naprawdę długie granie, więc stwierdziłem, że po prostu przyspieszymy sobie go na początku, ale teraz już myślę, że polecimy na standardowym, więc wiesz co? Zrób sobie tutaj, dobra, ty masz już tarczę, zrobię sobie generalnie drugą, może skrzynię jakąś, bo przydałoby się więcej itemów tutaj schować. No i myślę, że musimy zejść razem, to jesteś mi potrzebny i musimy oczyścić troszeczkę teren pod ziemią, yy, ponieważ respiło się tam dużo, dużo złego, więc ja zrobię sobie jeszcze może element zbroi pod postacią butów. No i myślę, że mi to jakąkolwiek obronę tutaj da. Yy, czy mamy coś jeszcze? Mamy żelazo. Zrobię sobie może jeszcze, słuchajcie, hełmik yy, i będziemy schodzić już pod ziemię, żeby poradzić sobie z mobami, które zespiły się na dole. A przy okazji poszukałbym jakichś diamentów, bo być może powoli byśmy coś zdziałali. Na pewno nie mamy tutaj trzciny niestety, yy, więc zrobienie sobie enchantu raczej pozostaje na dalszym planie jakkolwiek. I przy okazji pamiętaj, żeby posadzić chociaż po jednym drzewie. Dobra, chodź tutaj. Masz pochodnie ode mnie. Ja będę się bił z mobami, a ty rozświetlasz tam, gdzie jest ciemno jeszcze, okej? Taka misja, powiedzmy, jest twoja. Nie oświetla... O Jezu, kanion jest nieoświetlony częściowo, serio? No, to jest problem, bo kiedy kurczę blade poszerzymy chociaż o, trochę border, to niestety kurczę blade pojawia się dużo nieoświetlonego terenu w nim, więc wiem, że na przyszłość na pewno wyłączymy sobie Fullbrighta, żeby widzieć co i jak tutaj jest. Ale trzeba na pewno ten kanion dobrze oświetlić, bo jest troszeczkę lipa z tym motywem. No i na pewno będzie trzeba zejść do tej podziemnej kopalni, kurczę blady, czy tam to się nazywa, Boże, jak, jak to się... Jak to się zwie, kurczę blady?
Chodzi ci o Mineshaft?
Opu- tak, opuszcz... Nie, nie od Mineshaft, opuszczoną kopalnię. Mineshaft to jest chyba akurat y, twierdza kresu? Ta, w sensie do kresu, no o to mi chodzi, no.
Twierdza... Nie, to jest, to jest Stronghold.
Okej, dobra, nieważne.
Mineshaft to jest kopalnia. Są.
Fuck! Kolejny kurde szkieletor u góry. Dobra, muszę uważać. No kurde bele, zleciałem dwa razy w jedn- jedną sekundę. No i kurde bele.
O kurde, ja właśnie zdałem sobie sprawę, że nie mam kilofu.
Dobra, cyk, zbor zwalany, czekaj, to masz tutaj ode mnie. Masz tutaj składniki, zrób sobie wszystko, ja idę do góry, bo nas zaraz zasypią moby, szczerze, z, z nieba tutaj. Bo niestety mamy tak, że pod nami jest nieoświetlony, kurde, kawał drogi i z niego może całkiem dużo mobów wychodzić. Dobra, strzelosz, pięknie, ładnie, kolejny rozwalony, ale przynajmniej strzał będziemy mieć na pokonanie smoka w razie czego. Ale na pewno trzeba tutaj jeszcze rozświetlić, bo z tego co widzę pajączki między innymi się tutaj respią, więc tutaj musi być jeszcze dosyć ciemno, szczerze mówiąc. No, więc kurde bele co, biorę to żelazo na pewno. No idziemy tam na dół, żeby zobaczyć, co tam się dzieje.
Dobra, widzę, że tam będzie niezła zabawa, bo generalnie dużo mobów idzie mi tutaj korytarzem. Znaczy dwa szkielety to... Du- dużo to jest pojęcie względne, okej? Kosmiczna flota, że tak powiem. <laughs> Czyli trzy tysiące dwieście na rękę w Polsce. <laughs> Tak, tak idąc klasycznie, kosmiczna flota. Gdzieś, gdzieś ostatnio to słyszałem w każdym razie. No okej, ale w- dobra, ja już schodzę. Wiesz co, problem jest taki, że wszystkie moby, które tu się respią... Fuck, Kajtos, nie podłaź aż tak, to jest zbyt niebezpieczne. Problem jest taki, że one poszerzają bardzo szybko border. Co, co za tym idzie, one mają coraz więcej miejsca, żeby się respić, jak tak schodzimy. Masz jeszcze pochodnie w ogóle jakieś?
Jasne, że mam.
Dobra, to idziemy. Ja mam jeszcze trzy, to ja schodzę pierwszy. Kładę tutaj. Okej, pająk jest od razu.
Już ja sobie wykopałem węgiel i dorobiłem.
Dobra, idzie mi zombiak, zamykam przejście. Dobra, jest tutaj całkiem ładnie. Mamy bezpieczną strefę, powiedzmy. Tylko problem jest taki, że tam zaczynają się te jaskinie, więc ja bym się przeszedł w ogóle zacząć, wiesz co, bokiem. Tylko daj mi trochę pochodni, bo ja, kurczę, już mam tak lekko, powiedzmy. Yy, z tym problem. O, ale węgiel jest w sumie. A, wszystkie mi wyrzuciłeś, tak? No nieźle, dobra. Tyle powinno mi starczyć w każdym razie, bo jeszcze węgiel znalazłem. Yy, ale musimy tutaj powstawiać te świeczki i w sumie na razie wyjść, żeby to poznikało po prostu. Bo z tego co słyszę, dużo się tutaj korytarzy, wiesz co, odkryło.
Chodź.
Okej, co tu się dzieje? Okej, czy to...
No zajrzyj tutaj.
Okej, dobra, wiesz co, ja, ja bym to może... Ja pierdykam, co jest? Nie!
Masz jednego flinta może?
Wiesz co, właśnie... <laughs> Problem się sam rozwiązał, tak jakby. Ja pierdykam, ale to jest po prostu świetna rzecz na screena. Okej. Dobra, to teraz wiesz co musimy zrobić? Szybciochem, <laughs> okej. Porozświetlane troszeczkę.
No i po mnie.
Boże, Kajtos, ja pierdykam, złaź tutaj...
No masz sześć szkieletów.
Złaź tutaj do mnie od razu, ja się dwóch pająków pozbyłem. Ja lecę od razu speedrun i rozszerzam, ro-, rozszerzam, kurczę blade, ten oświetlenie tych korytarzy. Później dopiero zajmę się tymi, co były za mną mobami, tak żeby się tutaj nic nie dorespiało. Bo problem jest w tym, że dzisiaj jest bardzo, bardzo mały border. Znaczy, pojęcie względnie mało obecnie jest, powiedziałbym. Okej, szkielet mnie strzela, muszę uważać. Ach, tarcza mi coś, kurde, bele się zblokowała. No ale border jest na tyle mały, że tych mobów się naprawdę respi na małej, powiedzmy, przestrzeni tutaj bardzo dużo. Więc musimy uważać, bo na przykład coś takiego już stwarza idealne miejsce. Ja pierdykam, jeden mob i mamy ma-, minecarta, więc czekaj, ja, mus-, ja muszę to zrobić.
Ja po item, ja po itemki nie wrócę. Ja po itemki nie mogę wrócić.
Dobra. Czemu nie możesz wrócić po itemki?
Trzy creepery na nich stoją.
Co? Nie gadaj. Czekaj, dobra, odwrócę ich uwagi. Mamy name taga, więc w sumie też go wezmę. Yy, idę odwrócić uwagę creeperów. Dobra, one creeper with me. Dobra, jeden boom. Oho, dobra, to muszę cię odciągnąć tutaj. No nie, tam jest kolejny! Nie! Nie, Kajtos, twoje itemy wybuchły.
Chleb prze-, najważniejsze, czyli najwa-, jedzenie, jedzenie przeżyło.
Dobra, w każdym razie, musimy tu rozświetlać. <laughs> Najważniejsze tak. Dobra, zamykam przejście, żeby nam nie dochodziły. O, ja pierdykam, za plecami jest ten creeper.
Dobra. Kajtus, uważaj! Dobra, pięknie. Zjem sobie, kurczę blade, jakieś jedzonko i rozświetlamy tutaj od razu to, co mamy. Bo tutaj się też może coś porespić. Trzeba od razu naświetlać to, co mamy, bo wtedy będzie po prostu prościej nam. Dobra, tutaj też kładę pochodnie, bo tą odnogę odetniemy. I tu chyba już wszystko jest rozświetlone, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy z tym Endermanem się nie zmierzyć, żeby w razie czego na przyszłość mieć enderperły, więc <clears throat> tak, że tak powiem, zabezpieczone, tylko szybkie, łatwe. Cyk. Au, to było prostsze niż sądziłem.
On dwa creepery sobie przyjął na klatę.
Dobra, szkielet pozbawiony, prosta sprawa. Bum, bum. Fuck! Okej, tu się zadziało więcej niż sądziłem. Od razu rozświetlamy oczywiście wszystko, co się da. Granie będziemy mieli na wędki, na pewno składniki. LOL! Creeper sam z siebie wybuchł! Co jest? Pierwszy raz w życiu widziałem, żeby Creeper, kurczę blady, tak... Tak wiesz, szkielet go co prawda trafił, ale żeby tak eksplodował, to jeszcze nigdy nie widziałem. LOL, autodestrukcja normalnie. Gościu zrobił to samo, co w Pokemonach Elektrody robią. Ja pierdykam.
Znaczy, wiesz, <clears throat> wiesz co, ja, <clears throat> czasem jest tak, że jak creeper będzie zbejtowany przez szkieleta i wejdzie w tego szkieleta, to wybucha wtedy.
Dobra, który to jest poziom osiemnasty? Dobra, wiesz co? Ja ryzykuję ostatnią rzecz dzisiaj i sprawdzam, czy pod nami jest jeszcze jeden cave. Idź od nogi, popatrz, czy trzeba coś tam oświetlić albo zgasić. I patrzę, czy nie ma gdzieś tutaj diamentów. Ja bym chciał bardzo, ale to bardzo diaksy zdobyć, tak szczerze mówiąc. To jest taki moje dzisiaj... Um, nie wiem, jak to nazwać. Boże, jak, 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 jak to fajnie sformułować? Słyszę tutaj na pewno jaskinie, w sensie słyszę tutaj, <laughs> Boże, jaskinie, słyszę bat, batki, yy, nietoperki słyszę, więc kurczę blade, śmiem twierdzić, że coś może być w tej jaskini. Yy, aczkolwiek to nie, nie wiem, z której strony to nadbiega.
No jest na to szansa.
No. Okej, dobra, jestem na powierzchni, ja pierdykam, ale to jest miejsca. No ale wiecie co, widzowie, powiem wam tak. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie dać mi znać, czy po prostu traktujecie to jako jednorazowy materialik i wam się podobało. Czy chcielibyście na przykład drugi odcinek, w którym wzięlibyśmy się za zabicie smoka.
Mam!
Także dajcie mi znać, my na pewno zapiszemy sobie save'a w razie czego i co wam powiem. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, pożegnaj się.
Do zobaczenia.